Piotrek, co robisz?
Klocka cisnę. Nie ma dramatu. Prowizoryczny kibel.
Układasz klocki?
Chyba pływam.
Jeżeli miałbym powiedzieć coś, to powiem tyle. Kocham to. Jest niesamowicie. Jest niesamowicie. Wyobrażacie sobie coś takiego? Budzicie się wysoko w górach. Piotruś chce jeszcze coś powiedzieć.
Ej, Mr. Szakal. <laughs> Przysłał mnie los zwany siarą.
Piotruś, jako że jest biednym człowiekiem, znalazł kawałek metalu i robi sobie dwa czekany. Jaki to jest silny chłopak, to ja nie mam słów.
Ja też.
Będzie chciał wejść na Kazbek, który jest ukryty za chmurami. A chodzenie po lodowcu wygląda dosłownie tak. Bierzesz kijek i się wbija cały. Bierzesz kijek i wchodzi cały. Tak więc powiem wam, ryzykowna zabawa. Jest 6 rano, jesteśmy w stacji meteorologicznej na wysokości 3653 metry nad poziomem morza. Natomiast na ten moment, jeżeli chodzi o widoczki, to mamy tutaj cały wysoki Kaukaz, tutaj jest lodowiec, jest ogromny, wbrew pozorom. Tutaj mamy skały, z których się często sypią odłamki skalne. To jest nasze schronisko bardzo kolorowe. Schroniskiem w sumie bym tego nie nazwał. Tam jest Kazbek. A udajemy się mniej więcej tam, na wprost. Ponad 4000 metrów. W nocy było bardzo zimno. Było 0 stopni, a nawet poniżej zera, ponieważ zamarzła nam woda. Woda, którą mieliśmy w pokoju. Zaczęły się małe szczelinki. Właśnie przed chwilą wpadłem. Dotarliśmy do plato pod Kazbekiem. Wysokość 4350 metrów. Jesteśmy w iglo, osłonięci od wiatru. W okolicy są Rosjanie, którzy częstowali nas ciepłą herbatą. Tam też jest grupa Polaków, niektórzy z nich się wspinają.